Strzelce, witam serdecznie w Waszym czytaniu na marzec. Już karty same chcą mi wypadają z talii. Jak marzec będzie wyglądał dla strzelców ogólnie? Ogólnie miesiąc marzec dla strzelców. Strzelec, marzec, strzelec, marzec. Jakiś pan charyzmatyczny tutaj się pokazał przy karcie nie związków, ale to jest karta jednak kapłana. Często mi pokazuje na związek taki bardziej stabilny, związek wieloletni, małżeństwo, a przynajmniej mieszkanie ze sobą, szóstka pucharów, mogą być dzieci tutaj między Wami. Albo jest to może też ta karta wskazywać na związek, który jest bardzo silnym związkiem, jest wręcz takie połączenie dusz. Może tak być, że wy w wielu wcieleniach byliście razem i znowu się spotkaliście tutaj, żeby przepracować pewne sprawy, żeby znowu ze sobą być. Zobaczymy w takim razie, jeżeli mi wychodzą tutaj związki. Ewidentnie jest tu jakaś osoba koło Was. Zobaczymy, jak to się między Wami będzie układało w miesiącu marcu. Strzelce. Zobaczymy osoba, o której myślisz, z którą jesteś związana, z którą czujesz jakąś głęboką konekcję. To wcale nie musi być tak, że jesteś z tą osobą, ale widzę, że jeżeli nie jesteś, to jesteście na bardzo dobrej drodze, żeby ze sobą być. Zobaczymy, jak osoba, o której myślisz, to widzi.
No są myśli, żeby to sformalizować w jakiś sposób, żeby wejść na następny level. Jeżeli ze sobą nie jesteście jeszcze, to że jest tutaj u niego potrzeba, żeby chociażby na tą randkę Cię zaprosi, żeby coś między Wami było. Jeżeli jesteście ze sobą, może ze sobą zamieszkacie. Tutaj jest karta 10 też 10 kielichów. Ja to nazywam i żyli długo i szczęśliwie. I tutaj mamy dziewiątkę i dziesiątkę. Progres 9, 10. Tutaj ewidentnie jest coś na rzeczy. Jest to osoba, która jest bardzo szczęśliwa i zadowolona z tego faktu, że jesteście razem albo że jesteś w jego życiu. Same tutaj widzę pozytywne, pozytywne karty w miesiącu marcu. Jest to bardzo ciepła osoba, charyzmatyczny człowiek. Co jeszcze? Tak, na pewno tutaj jest coś takiego, gdzie jakaś sytuacja, gdzie jest potrzeba wyboru. Jest coś do przemyślenia i do ogarnięcia, gdzie trzeba będzie wybrać, w którą stronę podążyć, co zrobić. Jednak jest to bardzo wybór, gdzie nie jest łatwo podjąć decyzję. Trzeba faktycznie i wymaga to logiki i trochę zamknięcia się emocjonalnego, zamknięcia serca. Coś tutaj bardzo jest duża potrzeba właśnie, żeby ten wybór podjąć. Może tutaj są jakieś dwie osoby z strony osoby, o której myślisz. Może on ma do podjęcia wybór między tobą a życiem, które teraz prowadzi.
Bo też tutaj widzę trójkę mieczy, która wskazuje na złamane serce. Może jest tak, że jeżeli on podejmie wybór, który podpowiada mu serce, czyli ty, czyli wybór podążania w twoją stronę, to złamie komuś serce. Cokolwiek on nie wybierze, cokolwiek tutaj w którą stronę wy nie postanowicie iść, gdzieś tutaj może tak być, że ktoś będzie cierpiał. A już było tak pozytywnie, a już było tak pięknie. A zobaczymy, jak tutaj ten miesiąc się zamyka dla znaku zodiaku Strzelec. Z jaką energią u Was, już nie patrzę u Twojej osoby. U niego ewidentnie są wybory do podjęcia. Może też u Ciebie, bo to mogą być odwrócone energie. To może być Twoja strona. To może być tak, że Ty masz do podjęcia wybór, w którą stronę podążać. Z jaką energią strzelce, jak się same w sobie czują w miesiącu marcu, pod koniec miesiąca, już wchodząc w kwiecień. Jest tutaj ewidentnie zamknięcie jakiegoś cyklu, zamknięcie jakiegoś etapu, coś się nieodwracalnie zmienia o 180 stopni, co daje, no jest jednak ten ból serca i nie jest to przyjemna sytuacja, ale to daje poczucie niezależności mimo wszystko. Jest to bardziej w efekcie pozytywne niż negatywne. To jest raczej wewnętrzne też, ja mówię, coś się wydarzy. To nie jest tak, że tutaj coś się wydarzy, to wewnętrznie u Ciebie się coś wydarzy. Wewnętrznie zamykasz w sobie jest w twoim życiu, w swoim życiu zamykasz jakiś cykl, coś się u ciebie zmienia wewnętrznie, nie zewnętrznie, co powoduje to, że masz coś może od czegoś się oddzielasz, co spowoduje w efekcie to, że masz większe poczucie niezależności. No, może tak być, że zamykasz się na tą miłość tutaj i masz to poczucie, że wszystko masz tak naprawdę w życiu, czego potrzebujesz, tylko jeszcze ta miłość, ta, która jest dla ciebie, ta prawdziwa, ta, która wybierze też ciebie może. Zobaczymy pod koniec marca. Tak, wewnętrznie nie będziesz miała sama w sobie wszystkich odpowiedzi, pozostaną jakieś pytania bez odpowiedzi, na czym coś możesz, też coś może wyjść na jaw, albo chciałabyś się dowiedzieć czegoś, jakieś, wiesz, gdzieś czujesz może wewnętrznie, że nie wiesz wszystkiego, że są jakieś tajemnice, że ktoś coś ukrywa. Ale czy tutaj się w miesiącu tym, w marcu dowiadujesz, masz wszystkie odpowiedzi, to nie do końca tutaj mi się pokazuje. Tylko przede wszystkim właśnie, że odcinasz się od czegoś i zaczynasz żyć niezależnie, wewnętrznie, stabilizujesz swoje emocje. Tutaj mogą się pojawić wiadomości też od osoby emocjonalnej, od osoby, która ma jakieś emocje do ciebie, bo to wiadomości takie emocjonalne będą wymienione między wami. Ale też widzę, że nie do końca wierzysz tym wiadomościom, bo właśnie przy tej karcie Księżyca i przy karcie siódemki mieczy widzę tutaj, że ty dostrzegasz Że mogą być pewne kłamstwa, pewne tajemnice i pewne niedopowiedzenia. No, myślałam, że to czytanie będzie bardziej pozytywne, bo się zaczęło bardzo, bardzo ciepło, pozytywnie i przyjemnie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłam, że czytanie rezonowało. Jeżeli tak, daj mi o tym znać w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie.